Cześć widzowie. Dzisiaj opowiem, dlaczego ja zbytnio nie mogę robić filmików. Lub po prostu czemu nie robię. Po pierwsze, trzeba iść do szkoły i przez to nie mogę robić po prostu. I w tym jest problem. Nie wiem, jak po prostu robić, bo mi po prostu mi się też trochę nie chce. Większość takich mam problemów. Ale i tak kiedyś będzie ten, ten filmik jakiś, po prostu jakiś filmik. I tak nie wiem, jak go zrobić, bo nie mam pomysłu. Jak chcecie, to weźcie, dajcie pomysłów, proszę. Więc pa.